W dzisiejszym odcinku.
Dwóch Białorusinów wpadło na granicy z kontrabandą. Ukrainiec zaatakował kierowcę busa. Dwóch Polaków skatowanych w lokalu, trwa obława. Rozbity gang międzynarodowych złodziei. Dwóch Białorusinów wpadło na granicy z kontrabandą. Pod koniec października na autostradzie A cztery w powiecie bolesławieckim doszło do skutecznej akcji służb, która zakończyła się zatrzymaniem dwóch obywateli Białorusi. Funkcjonariusze placówki Straży Granicznej w Jeleniej Górze oraz Dolnośląskiego Urzędu Celno-Skarbowego przeprowadzali wspólne działania kontrolne w ramach zwalczania obrotu nielegalnymi towarami. Jednym z pojazdów wytypowanych do sprawdzenia był samochód ciężarowy poruszający się z Hiszpanii. W trakcie rutynowej kontroli uwagę funkcjonariuszy zwróciły elementy konstrukcyjne pojazdu, które wzbudziły podejrzenia. Po dokładnym sprawdzeniu ciężarówki odnaleziono dwie specjalnie przygotowane skrytki. W ich wnętrzu ukryto dziesięć worków z suszem roślinnym oraz szesnaście opakowań leków o działaniu psychotropowym. Przeprowadzone testy potwierdziły, że przechwycony susz to konopie, których łączna waga wyniosła blisko pięć kilogramów. Pojazdem podróżowało dwóch mężczyzn, obywatele Białorusi, którzy nie przyznali się do przewożenia zakazanych substancji. Mimo braku przyznania się do winy, zebrany materiał dowodowy był wystarczający, by zatrzymać podejrzanych. Wartość zabezpieczonych środków odurzających oszacowano na ponad dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych. Zatrzymani zostali przewiezieni do dyspozycji sądu. Sąd Rejonowy w Zgorzelcu podjął decyzję o zastosowaniu wobec nich środka zapobiegawczego w postaci trzymiesięcznego aresztu. Sprawa została zakwalifikowana jako przywóz i przewóz znacznej ilości środków odurzających oraz ich wewnątrzwspólnotowe nabycie w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej. Zgodnie z obowiązującymi przepisami przestępstwo to zagrożone jest karą grzywny oraz pozbawienia wolności nawet do dwudziestu lat. Choć śledztwo trwa, a szczegóły dotyczące miejsca załadunku i dalszych planów przemytu nie zostały jeszcze ujawnione, wszystko wskazuje na to, że zatrzymani pełnili rolę kurierów w zorganizowanym procederze. Działania służb granicznych i celno-skarbowych są częścią szerszej strategii mającej na celu przeciwdziałanie przerzutom substancji i leków o działaniu psychotropowym na terytorium Polski. Kontrole prowadzone na kluczowych trasach, w tym na autostradach, przynoszą realne efekty i pozwalają na eliminowanie zagrożeń związanych z przestępczością transgraniczną. Zatrzymanie na A cztery to kolejny dowód na skuteczność współpracy między służbami i znaczenie rutynowych, lecz skrupulatnie prowadzonych kontroli drogowych.
Ukrainiec zaatakował kierowcę busa. trzynastego lipca bieżącego roku w godzinach porannych na trasie z Częstochowy do Krakowa doszło do groźnego incydentu, który mógł zakończyć się tragedią. W miejscowości Lgota nad Warcie w powiecie myszkowskim dwudziestopięcioletni obywatel Ukrainy zaatakował kierowcę busa przewożącego pasażerów. Mężczyzna wsiadł do pojazdu w Częstochowie i w czasie przejazdu niespodziewanie zaatakował prowadzącego auto sześćdziesięciopięcioletniego kierowcę, uderzając go w głowę i próbując siłą przejąć kontrolę nad pojazdem. Z ustaleń śledczych wynika, że sprawca wykorzystał moment, gdy w busie znajdowali się jedynie on i kierowca. Napastnik udawał, że posiada przy sobie broń, chociaż jak się później okazało, żadnego niebezpiecznego przedmiotu przy nim nie znaleziono. Mimo to groźby i przemoc fizyczna wystarczyły, by sytuacja stała się bardzo niebezpieczna. Kierowca, obawiając się o swoje życie, podjął dramatyczną decyzję ucieczce z pojazdu. Wyskoczył na ulicę, licząc na pomoc przechodniów. Z pomocą przypadkowych świadków udało się szybko obezwładnić napastnika i powstrzymać jego zamiary do czasu przyjazdu policji. Funkcjonariusze zatrzymali sprawcę, który przyznał się do winy, lecz jednocześnie tłumaczył, że nie pamięta szczegółów zdarzenia. Jak wyjaśnił, przed zajściem zażył haszysz, co miało wpłynąć na jego zachowanie i brak kontroli nad sytuacją. Policja potwierdziła, że w chwili zatrzymania nie posiadał przy sobie żadnej broni. Napastnik próbował ukraść pojazd marki Mercedes Sprinter, którego wartość oszacowano na około sto tysięcy złotych. Nie zdołał jednak odjechać, ponieważ kierowca wcześniej wyjął kluczyk ze stacyjki, co uniemożliwiło uruchomienie pojazdu. Prokuratura rejonowa w Myszkowie skierowała do sądu akt oskarżenia przeciwko zatrzymanemu obywatelowi Ukrainy. Postawiono mu zarzut usiłowania rozboju z użyciem przemocy. Wobec podejrzanego zastosowano środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego oraz zakazu zbliżania się do pokrzywdzonego. Mężczyzna nie był wcześniej notowany ani karany, jednak grozi mu kara od dwóch do piętnastu lat pozbawienia wolności. Sprawa wzbudziła zainteresowanie opinii publicznej ze względu na sposób działania sprawcy i fakt, że do ataku doszło w pojeździe kursowym podczas codziennej podróży między dużymi miastami. Prokuratura i policja podkreślają, że szybka reakcja i zabezpieczenie dowodów pozwoliły na skuteczne zakończenie postępowania przygotowawczego i skierowanie sprawy do sądu. Dwóch Polaków skatowanych w lokalu, trwa obława. W nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada w samym centrum Bielska-Białej doszło do brutalnego incydentu, który wstrząsnął lokalną społecznością. W jednym z lokali gastronomicznych przy ulicy trzeciego Maja dwóch młodych Polaków w wieku dwudziestu czterech i dwudziestu pięciu lat zostało dotkliwie pobitych. Według ustaleń prowadzących sprawę atak miał bardzo agresywny charakter.
Jeden z poszkodowanych został uderzony butelką w głowę co najmniej dwa razy. Drugi był wielokrotnie bity i kopany, w tym również po głowie, co mogło zagrażać jego życiu lub zdrowiu. Ofiary napaści złożyły szczegółowe zeznania i zgłosiły przestępstwo, co umożliwiło policji szybkie podjęcie intensywnych działań operacyjnych. Funkcjonariusze z Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej, działając pod nadzorem prokuratury, przeanalizowali nagrania monitoringu oraz inne dostępne materiały dowodowe. W wyniku prowadzonych czynności zatrzymano jednego z domniemanych sprawców. Zatrzymany to dwudziestotrzyletni obywatel Gruzji. Po jego ujęciu mężczyzna został doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzut udziału w brutalnym pobiciu. Sąd Rejonowy w Bielsku-Białej, uwzględniając wniosek śledczych, zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Obecnie sprawa jest nadal w toku. Policja nie wyklucza, że w ataku brały udział inne osoby, których tożsamość jest wciąż ustalana. Funkcjonariusze apelują do ewentualnych świadków zdarzenia, by zgłaszali się i przekazywali wszelkie informacje, które mogą pomóc w odtworzeniu pełnego przebiegu wydarzeń. W szczególności poszukiwane są osoby, które mogły przebywać w rejonie ulicy trzeciego Maja w noc, kiedy doszło do napaści. Śledztwo ma na celu nie tylko ukaranie sprawcy lub sprawców, ale również dokładne zrekonstruowanie, co wydarzyło się feralnej nocy. Prokuratura oraz policja traktują sprawę poważnie z uwagi na brutalny charakter zdarzenia i poważne obrażenia, jakich doznali poszkodowani. Do momentu zatrzymania kolejnych podejrzanych funkcjonariusze koncentrują się na analizie materiałów dowodowych, przesłuchaniach oraz działaniach operacyjnych w środowisku, z którego mógł pochodzić napastnik i ewentualni wspólnicy. Równocześnie przypominają, że wszelkie informacje mogące mieć znaczenie dla śledztwa można przekazywać anonimowo. Cała sytuacja ponownie zwraca uwagę na problem przemocy w przestrzeni publicznej i konieczność reagowania na wszelkie przejawy agresji. Policja zapewnia, że zrobi wszystko, aby sprawcy zostali pociągnięci do odpowiedzialności, a mieszkańcy mogli czuć się bezpiecznie w swoim mieście. Rozbity gang międzynarodowych złodziei. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Ełku doszło do jednego z najgłośniejszych włamań w regionie. W środku nocy zamaskowani sprawcy sforsowali drzwi wejściowe do sklepu jubilerskiego i wynieśli z niego złoto oraz biżuterię wartą blisko sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Cała operacja była szybka i precyzyjna, a złodzieje zniknęli z miejsca zdarzenia, zanim ktokolwiek zdołał zareagować. Brak świadków oraz profesjonalne przygotowanie sprawców sprawiły, że śledztwo było wyjątkowo trudne. Od samego początku sprawą zajęli się funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Ełku. Przez wiele miesięcy analizowali nagrania z kamer monitoringu, przeszukiwali teren, zabezpieczali ślady kryminalistyczne i porównywali wyniki badań laboratoryjnych. Dzięki konsekwentnej pracy operacyjnej i współpracy z innymi jednostkami, śledczy zdołali ustalić, kto stał za tym zuchwałym napadem. Okazało się, że za włamaniem stoi zorganizowana grupa przestępcza składająca się z trzech obywateli Rumunii. Mężczyźni przyjechali do Polski z zamiarem dokonania przestępstwa, a w przygotowaniach do skoku wspierała ich Polka mieszkająca w Ełku. To ona pomogła im wynająć mieszkanie i opracować szczegóły planu działania. Kobieta znająca lokalne warunki wskazała najdogodniejszy moment i sposób przeprowadzenia kradzieży. Zaraz po dokonaniu rabunku cała czwórka opuściła terytorium Polski. Przestępcy liczyli na to, że zdołają uniknąć odpowiedzialności, ukrywając się poza granicami kraju. Na podstawie zebranych dowodów wystawiono jednak europejskie nakazy aresztowania. Po kilku miesiącach poszukiwań trzech mężczyzn zatrzymano na terenie Austrii, a czwartą osobę, kobietę, w Belgii. Po sprowadzeniu zatrzymanych do Polski, trzej Rumuni usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem. Sąd zdecydował o ich tymczasowym aresztowaniu i przedłużył ten środek zapobiegawczy w związku z charakterem sprawy i ryzykiem matactwa. Polka, która współuczestniczyła w przygotowaniach do przestępstwa, odpowie za pomocnictwo. Wobec niej zastosowano policyjny dozór oraz poręczenie majątkowe w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. Śledztwo w tej sprawie trwało ponad rok i wymagało skoordynowanej współpracy międzynarodowej. Policja podkreśla, że sukces był możliwy dzięki determinacji funkcjonariuszy i skutecznej wymianie informacji z zagranicznymi służbami. Rozpracowanie tego gangu było czasochłonne, lecz zakończyło się zatrzymaniem wszystkich podejrzanych. Sprawa pokazała, jak bardzo przestępczość może mieć dziś charakter transgraniczny, a także jak istotna jest szybka reakcja służb oraz dostęp do międzynarodowych narzędzi prawnych. Dzięki skutecznemu działaniu udało się nie tylko zatrzymać sprawców, ale także postawić ich przed polskim wymiarem sprawiedliwości.